Cześć. Przed sobą mam monitor Samsunga. W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć i zarządzać trybem PIP. Na początek przejdźmy do menu. Proszę przejść do opóźnienia na ekranie. Przepraszam, przejdź do PIP i włącz go. Teraz możesz używać monitora jednocześnie z dwoma urządzeniami. Możesz zmienić proporcje, dostosować rozmiar ekranu, pozycję ekranu, źródło dźwięk, źródło dla obu ekranów. Możesz zmienić ekran, dostosować kontrast. I to właściwie wszystko. Aby wyłączyć ten tryb, wpisz pip BP i wybierz wyłącz. Uważasz film pomocny? Proszę zostaw lajka, komentarz i subskrybuj.